Zapraszamy na modowe wyzwanie Minnie.
Zaraz dostaniemy kolejne zadanie od naszej Minnie.
Sprawdźmy, co takiego dla nas przygotowała.
Szykujcie się, bo zadanie już leci.
<laughs> Skąd się to tu wzięło?
Spotkacie się z projektantką, która pomoże wam stworzyć biżuterię. Minnie.
Ojej.
Dzisiaj w zadaniu pomoże projektantka biżuterii Harriet Vine.
Projektuję biżuterię i tworzę kolorowe i zabawne ozdoby z plastiku.
Za chwilę dziewczynki poznają Harriet.
Cześć, witam w mojej pracowni.
Dzień dobry.
Dobrze. Macie dzisiaj stworzyć biżuterię dla Minnie. Opowiedzcie mi o niej coś więcej.
Minnie jest bardzo zabawna i lubi wielkie graficzne wzory.
Tak, i jest otwarta na nowe pomysły i projekty.
Dzisiaj stworzymy dla niej coś bardzo wyjątkowego.
Harriet i dziewczynki przedstawiają swoje pomysły.
Jest w niej coś charakterystycznego. No i jak myślicie, co możemy wykorzystać?
Ja wszędzie rozpoznam jej twarz i jej uszka.
Tak, zdecydowanie. Ale moją uwagę zawsze przyciągają jej wielkie oczy i jej fantastyczne rzęsy.
Na pewno jakoś wykorzystamy te atuty i stworzymy piękną biżuterię.
Harriet w tej chwili szkicuje kilka projektów.
Po takim pierwszym projekcie przenosimy go do komputera i zastanawiamy się, jakie materiały wykorzystamy. Zerknijcie proszę i wybierzcie, co by się sprawdziło.
Wow.
Jejku, tyle tu kolorów. Skoro to jej oczy, to powinnyśmy wybrać czarny i biały.
Tak, zdecydowanie.
Kolejnym krokiem jest laserowe wycięcie wzoru.
Jak to potem złożymy?
Ręcznie wszystko czyścimy i polerujemy. Wymaga to ogromnej precyzji.
Na pewno bez pomocy Harriet nie wymyśliłybyśmy wzoru z oczami Minnie.
Za to uwielbiam naszych ekspertów. Podrzucają nam nowe pomysły.
Biżuteria jest składana, polerowana i nareszcie dziewczynki będą mogły ją zobaczyć.
Jestem podekscytowana.
<laughs> Nie mogę się doczekać.
O, okej, zaraz zobaczycie efekty. Chcecie zerknąć?
Tak? <laughs>
Rety.
Myślę, że piękne oczy Minnie były wspaniałą inspiracją do stworzenia projektu.
Chcecie je przymierzyć?
Jasne, że tak.
Oczywiście!
Dziewczynki zachwycają się piękną biżuterią, ale mają też kilka pytań do Harriet.
Jaką ma pani radę dla kogoś, kto chciałby to robić?
Trzeba mieć pewność, że to jest twoją pasją. To coś, czego uczyłam się przez całe życie i to najważniejsze jest żyć w zgodzie ze sobą i robić to, co się kocha.
Efekt jest wspaniały i biżuteria się wyróżnia.
Podobało wam się to wyzwanie?
Tak, a bez pani na pewno by się nam nie udało. Pomogła nam pani.
No, miło było was poznać. Świetnie się bawiłam.
Naszyjnik i pierścionki wyglądają świetnie.
Tak, ten projekt był naprawdę bardzo w stylu Minnie.
Hattie i India zaliczyły zadanie z biżuterią, a jakie będzie następne, wie tylko Minnie. Więcej o modowych przygodach Hattie i Indii na stronie disneychannel.pl.
Więcej w Disney Channel!